Nivea przeciw białym śladom na czarnych ubraniach oraz żółtym plamom na białych. Antyperspirant Nivea Invisible chroni przed śladami na ubraniach i zapewnia 48 godzin ochrony przed nadmiernym poceniem. Nivea Invisible, najchętniej wybierany przez kobiety antyperspirant w Polsce. Nivea, wyjątkowa pielęgnacja od 100 lat.
Moje auto! Już mi nikt nie wypożyczył. Gdzie jestem? Brzoza, niedobrze. Witamy w programie. Jak co tydzień. Woda! Woda! Słona! Słona! O! Tylko nie mówcie, że mnie nie znacie.
Play dociera dalej niż wojewódzki, bo Play ma zasięg aż trzech sieci komórkowych. Najszybciej rozwijająca się sieć w Polsce. Play.
Niektórych rzeczy łatwo się nauczyć, a inne są trudniejsze. Dlatego uprościliśmy mycie rąk. Bezdotykowy aplikator mydła Dettol automatycznie wyczuwa zbliżone dłonie i dozuje mydło, które zabija 99,9% bakterii. Nowy bezdotykowy aplikator mydła Dettol. Mycie rąk to świetna zabawa. Teraz antybakteryjna formuła Dettol dostępna również w mydłach z pompką. Dowiedz się więcej na www.dettol.pl.
Tak, mam tyle lat. I ani jednej zmarszczki, żeby to udowodnić.
Nowy przeciwzmarszczkowy krem Nivea Q10 Plus z naturalnie występującym w skórze koenzymem Q10 został wzmocniony kreatyną. Dlatego redukuje zmarszczki jeszcze skuteczniej, zapewniając widoczne efekty już w 4 tygodnie. Krem przeciwzmarszczkowy Nivea Q10 Plus z kreatyną. Lepszy niż kiedykolwiek. Teraz w specjalnej obniżonej cenie 29,99.
Rewolucja w dezodorantach. Fa Sport. Najskuteczniejszy dezodorant Fa. Podwójna ochrona przed poceniem się i nieprzyjemnym zapachem. Fa Sport działa znacznie dłużej niż inne dezodoranty. Aż do 72 godzin. Nowy Fa Sport. Poczuj się fantastycznie.